Dzień dobry, drodzy miłośnicy motoryzacji. Dziś opowiem Wam o najnowszym dziele sztuki motoryzacyjnej nowej generacji Porsche Panamera. Zasiądźcie wygodnie i przygotujcie się na pełen emocji odcinek, bo to będzie prawdziwa uczta dla każdego fana czterech kółek. Zacznijmy od wzornictwa. Porsche, znane ze swojego unikatowego stylu, przedstawia nam trzecią generację Panamery. To prawdziwy lifting w świecie luksusowych limuzyn. Z przodu zmiany są subtelne, ale wystarczające, aby nadać samochodowi bardziej agresywny wygląd. Boczna linia auta też została przeprojektowana, dodając więcej dynamizmu i elegancji. Ale to tył samochodu najbardziej przypomina mi elektrycznego Taycana, smukłe linie, które sprawiają, że Panamera wygląda jeszcze bardziej futurystycznie. A tak w gwoli przypomnienia prezentowały się poszczególne generacje Panamery. Wnętrze auta to prawdziwa rewolucja cyfrowa. Porsche zaimplementowało tu wiele elementów znanych z Taycana i nowego Cayenne. Cyfrowe zegary, dodatkowy ekran dla pasażera, a nawet przełączniki zmiany biegów w formie małej dźwigni, co optymalizuje przestrzeń w tunelu środkowym. Ale nie martwcie się, Porsche zostawiło fizyczne przyciski do obsługi klimatyzacji. Brawo! A teraz coś dla fanów technologii. Porsche wprowadza system automatycznego parkowania, który można kontrolować za pomocą smartfona. Wyobraźcie sobie, że wychodzicie z samochodu, a on sam znajduje miejsce parkingowe i parkuje bez waszej fizycznej obecności. To przyszłość, która staje się teraźniejszością. W standardowym wyposażeniu nowej Panamery odnajdziemy między innymi takie elementy jak matrycowe reflektory L E D, indukcyjną ładowarkę z chłodzeniem, łączność z Apple CarPlay i Android Auto, czy zawieszenie pneumatyczne. Dla entuzjastów większej rozpiętości między komfortem i sportowymi doznaniami dostępne jest aktywne zawieszenie Porsche Active Ride, możliwe wyłącznie w wersjach hybrydowych. W skład rozwiązania wchodzą wówczas aktywne amortyzatory, których działanie reguluje osobna, elektrycznie sterowana pompa hydrauliczna. Pod maską Panamera również przeszła metamorfozę. Bazowy model posiada silnik V sześć o pojemności dwa i dziewięć dziesiątych litra, który generuje trzysta pięćdziesiąt trzy konie mechaniczne mocy i pięćset niutonometrów momentu obrotowego. Ale prawdziwa perła w koronie to wersja turbo i hybrid. Tutaj mamy czterolitrowe V osiem wspomagane studziewięćdziesięciokonnym silnikiem elektrycznym, razem dające aż sześćset osiemdziesiąt koni mechanicznych mocy i dziewięćset trzydzieści niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego. To połączenie pozwala na sprint do setki w zaledwie trzy i dwie dziesiąte sekundy, a prędkość maksymalna wynosi aż trzysta piętnaście kilometrów na godzinę. A większa bateria o pojemności dwadzieścia pięć i dziewięć dziesiątych kilowatogodziny pozwala na przejechanie do dziewięćdziesięciu trzech kilometrów na samym napędzie elektrycznym. Póki co ceny nowej Panamery w Polsce nie są jeszcze znane. W Niemczech startują od stu siedmiu tysięcy euro, co jest wzrostem o dziewięć tysięcy euro w stosunku do poprzedniego modelu. Dostawy do klientów mają ruszyć w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Drodzy widzowie, jak myślicie, czy nowa Panamera jest warta swojej ceny? Czy preferujecie tradycyjne silniki spalinowe, czy też elektryfikacja jest przyszłością motoryzacji? Napiszcie proszę swoje opinie w komentarzach. I pamiętajcie, subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić kolejnych motoryzacyjnych nowości. Dziękuję Wam za pozostanie ze mną do końca tego materiału. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!